Witam Was w kolejnym materiale na naszym kanale. Dziś zajmiemy się podsumowaniem listopada. Już niedługo kończy się listopad, zaczyna się grudzień. dwudziestego czwartego listopada już minął. W momencie nagrania tego materiału jest dwudziesty piąty, natomiast do dwudziestego czwartego w tym momencie mamy zebrane dane. Mamy zebrane dane od I M G W, dzięki temu możemy zobaczyć, jak tutaj no, wygląda nam sytuacja pod kątem opadów, pod kątem innych tutaj rzeczy związanych właśnie z tym miesiącem. No i tutaj czas zacząć, zacząć czas, zacząć czas od sumy opadów, to jest pierwsze, to są pierwsze dane. No i mamy tutaj oczywiście datę do dwudziestego czwartego i widzimy, że w całym kraju praktycznie listopad był miesiącem z bardzo małą ilością opadów. Sumy opadów w większości kraju nie przekroczyły dwudziestu pięciu bądź nawet trzydziestu milimetrów. Raczej ilości były naprawdę małe. No i tutaj mamy praktycznie obszar, prócz Polski północnej, gdzie tutaj, znaczy północnej to też złe słowo, prócz tutaj północnych terenów województwa zachodniopomorskiego i pomorskiego, gdzie tych sum opadów było więcej, najwięcej w Łebie osiemdziesiąt sześć przecinek osiem milimetrów, siedemdziesiąt sześć przecinek sześć w okolicach, osiemdziesiąt pięć przecinek siedem również w województwie pomorskim. No ale zobaczcie, Gdańsk, Wejherowo, Gdańsk, Władysławowo, Ustka, no jeszcze z większą ilością, ale już Hel od dziesięciu do dwudziestu milimetrów tylko, więc no ilości tutaj mamy małe. Trochę większe ilości również w województwie lubuskim. Kto by pomyślał, że w lubuskim takie ilości opadów występują, no ale najmniej w Zakopanem sześć milimetrów na tą chwilę. Wygląda na to, że ten miesiąc będzie po prostu no, miesiącem suchym. Wszystko na to wskazuje. Sprawdźmy, jak to wygląda pod kątem lat poprzednich, dziewięćdziesiąt jeden, dwa tysiące dwadzieścia. No i tutaj nie widzimy zbyt dobrze, w sensie my widzimy bardzo dobrze tą mapę, no ale na tej mapie anomalie ujemne praktycznie w całym kraju. Najmniej tego deszczu spadło w Zakopanem, tylko na tą chwilę dwanaście procent z tej średniej z listopada. W wielu miejscach kraju, na całym południu, w całym centrum, na wschodzie, również praktycznie na zachodzie widzimy, że te, no, tych opadów jest o wiele, o wiele za mało. dwadzieścia, trzydzieści do czterdziestu bądź pięćdziesięciu procent, więc tutaj no, te ilości są małe.
Patrzymy sobie na północny zachód i tutaj północ województwa zachodniopomorskiego i pomorskiego i tutaj faktycznie możemy zaobserwować większą ilość tych opadów. Możemy tutaj zaobserwować no, od tych stu do stu trzydziestu bądź stu czterdziestu procent, więc faktycznie na tym obszarze możemy powiedzieć, że opady są na tą chwilę w normie, natomiast na pozostałym obszarze niestety w normie nie są. Zobaczymy, jak będzie do końca miesiąca, ale wszystko na to wskazuje, że jednak będzie tych opadów bardzo mało. Przejdźmy do usłonecznienia, sprawdźmy, jak ten miesiąc na tą chwilę wygląda pod kątem słońca. No i tutaj znów odwrotnie. Zakopane z najwyższą ilością godzin ze słońcem, sto siedem przecinek dwie godziny, więc bardzo duża ilość. Również Gdańsk, również Hel sześćdziesiąt dwa, czterdzieści osiem, południowy zachód Polski od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu tutaj mamy godzin, natomiast najmniej Ustka siedemnaście przecinek osiem dziesiątych godzina, więc, godziny, więc tutaj ilość jest bardzo mała. Generalnie województwa północno-zachodnie z najmniejszą ilością słońca, więc tutaj ten obszar możemy zaznaczyć, że tutaj tego słońca było najmniej. To nam daje anomalię usłonecznienia znów ujemną praktycznie w większości kraju. Jedynie w województwie warmińsko-mazurskim, gdzieś tutaj w okolicy Ełku, w województwie lubelskim oraz w Zakopanem mamy anomalię dodatnią, więc tutaj jest więcej słońca, więcej tych dni ze słońcem niż w tej średniej z lat poprzednich. Natomiast Polska Północna, Polska Zachodnia, tutaj od trzydziestu ośmiu do sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu godzin, więc ilości bardzo, bardzo małe. Przejdźmy sobie do średniej temperatury. Bardzo ciepły mie- miesiąc na tą chwilę. Najniższe temperatury w Zakopanem, to jest średnia temperatura, przypominam, jeden przecinek jeden stopnia Celsjusza. Najwyższa w He-, na Helu, na Helu? W Helu? pięć przecinek siedem stopni Celsjusza. No i tutaj widzimy cały czas bardzo mocne działanie Morza Bałtyckiego. Tutaj mamy w tej linii brzegowej właśnie te temperatury najwyższe od cztery przecinek dziewięć do pięć przecinek cztery, pięć przecinek pięć stopnia Celsjusza. W Polsce północnej i zachodniej od trzech do czterech stopni Celsjusza. Przejdźmy dalej. Anomalia temperatury. No i tutaj doskonale widzimy, że anomalia ujemna, czyli temperatury niższe niż w tych latach poprzednich dla listopada. No to tutaj minus dwa przecinek jeden stopnia Celsjusza w Lesko, w miejscowości Lesko. Generalnie na południu mamy tą anomalię delikatnie ujemną. Natomiast anomalia delikatnie dodatnia jest tutaj w Polsce północno-zachodniej.
i północno-wschodniej również. Więc tutaj widzimy, że no teoretycznie, patrząc na poprzednią mapę tych średnich temperatur, ja stwierdziłem, że to jest dosyć ciepły miesiąc, no bo kojarzą mi się te miesiące bardziej też chłodne z poprzednich lat, ale takich wcześniejszych, co mi też pewnie rację tutaj przyznacie. Natomiast ogólnie według tej anomalii z tych ostatnich dwudziestu lat jest to miesiąc, na tą chwilę przynajmniej, delikatnie chłodniejszy praktycznie w całym kraju niż cieplejszy. Co mamy dalej? Dalej mamy temperaturę maksymalną i tutaj w tym wypadku sytuacja jest troszeczkę inna. Temperatury maksymalne zostały zanotowane w Zakopanem w Nowym Sączu, w Nowym Sączu dwadzieścia przecinek dwa stopni Celsjusza, w Zakopanem dziewiętnaście przecinek pięć stopni Celsjusza. Następnie mamy siedemnastki, również tutaj na południu kraju, osiemnastki też, więc tutaj południe kraju z tymi temperaturami delikatnie wyższymi. Natomiast no, północny wschód również z tymi temperaturami wyższymi, od piętnastu do szesnastu czy siedemnastu stopni Celsjusza. W Polsce centralnej temperatury niższe od dwunastu do trzynastu stopni Celsjusza. Najniższe temperatury w miejscowości Kłodzko, tam tylko jedenaście stopni Celsjusza. No i została nam temperatura minimalna, jeśli chodzi o listopad, i tutaj najniższa została zanotowana w Zakopanem, minus dziesięć przecinek jeden stopni Celsjusza, w Polsce południowej minus cztery, minus pięć do minus sześciu stopni Celsjusza, w Polsce centralnej i północnej od minus jednego do minus trzech bądź minus czterech stopni Celsjusza. A więc jak widzicie tutaj doskonale, jeszcze trochę czasu zostało. Pod kątem temperatur raczej ten, ten miesiąc jest blisko normy, natomiast pod kątem opadów niestety nie, tych opadów jest bardzo mało i tych opadów w kolejnych dniach też za bardzo nie widać, o czym też będę nagrywał oddzielny materiał. Dzięki serdeczne.